Zadano mi ostatnio pytanie, dlaczego przycisk Chroń arkusz w karcie recenzja jest niedostępny, jest nieaktywny. Znam dwie sytuacje, które mogą być przyczyną takiego stanu rzeczy. Pierwsza to grupowanie arkuszy. Zwróć uwagę, jeżeli mamy wybrany tylko jeden arkusz, wszystko jest ok. Jeżeli wybiorę więcej niż jeden, czyli przytrzymam na klawiaturce Ctrl i kliknę na karcie dowolnego innego arkusza, wówczas zaznaczone mam te dwa arkusze, a wtedy polecenie chroń arkusz przestaje być aktywne. Wystarczy, że rozgrupuję te arkusze, czyli kliknę na dowolnym innym niezaznaczonym, nie należącym do grupy, klikam, od razu polecenie chroń arkusz się uaktywniło, a w przypadku gdybyś miał zgrupowane wszystkie arkusze i klikanie na dowolnym z nich nie wyłączałoby tego rozgrupowania, to należałoby kliknąć na jednym z tych zgrupowanych prawym przyciskiem myszki i wybrać polecenie rozgrupuj arkusze. Wówczas również uaktywnia się to polecenie chroń arkusz. Drugi przypadek, kiedy to polecenie chroń arkusz może być niedostępne, to sytuacja, w której plik Excelowy, w której ten skoroszyt jest udostępniony. W karcie recenzja jest również taki przycisk udostępnij skoroszyt. Po kliknięciu w ten przycisk pojawia się okienko, w którym możemy zdefiniować różne dodatkowe opcje. Ja tylko zahaczę ptaszka przy opcji pozwalaj na zmiany wprowadzane jednocześnie przez wielu użytkowników. Klikam OK, pojawi się komunikat, że muszę zapisać ten skoroszyt, żeby te zmiany były wprowadzone. Tak, klikam OK i z automatu polecenie chroń arkusz staje się wówczas nieaktywne. Jeżeli bym miał wcześniej arkusz chroniony, to teraz nie mógłbym tej ochrony zdjąć. Ten przycisk nazywałby się nie chroń arkusza i on też byłby niedostępny. Żeby włączyć z powrotem ten przycisk, ustawić, żeby był aktywny, należałoby zdjąć udostępnienie skoroszytu. A jak to zrobić? Można być w dowolnym arkuszu, bo udostępnianie skoroszytu nie ma wpływu, nie zależy, nie włączamy per arkusz, tylko per cały plik. Klikamy na przycisk udostępnij skoroszyt. W okienku, które się pojawi, odznaczamy opcję pozwalaj na zmiany wprowadzane jednocześnie przez wielu użytkowników. Klikamy OK. Excel poinformuje nas, że jeżeli to zrobimy, to uniemożliwimy innym współużytkowanie tego skoroszytu. Nie będą oni mogli wprowadzać zmian, podczas gdy my mamy udostępniony ten plik. Tak, chcę to zrobić. Chcę zdjąć udostępnianie i z automatu przycisk chroń arkusz staje się z powrotem aktywny.